Bardzo prosimy o zabranie głosu pana Marcina Sowińskiego, lekarza, który też brał udział w wylocie do Genewy. Pozwolę sobie tylko uzupełnić. Działa w Stowarzyszeniu Ochrony Zdrowia Medycyny Nadziei, również w Stowarzyszeniu Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności, również w Towarzystwie Internistów Polskich. Panie doktorze, bardzo proszę, słuchamy.
Dzień dobry, witam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich Państwa. Ja tutaj też nawiążę najpierw za chwilkę do tego, co w Genewie myśmy tutaj doświadczyli w trójkę. Ja też tutaj już szybko przeczytałem tą książeczkę pana profesora Globalna Zmiana, też ją bardzo polecam, bo w drodze powrotnej z Genewy to łyknąłem w chwilę, moment. Jak również ukazała się ciekawa pozycja naszej koleżanki ze Szczecina, Ewy Marcinkowskiej, a jednak spisek. Też chciałem zwrócić uwagę na takie pozycje, ponieważ moja wypowiedź będzie troszkę nawiązywała do odkryć, które sprowokowała we mnie Genewa i tutaj w naszym środowisku, które pani doktor Radkowska zainicjowała, w którym też ja tam biorę udział razem z kilkudziesięcioma osobami, tutaj też kilkoma obecnymi, to z punktu widzenia przyszłości, która nas czeka, jak również trochę wstecz. Odkryłem jak gdyby coś, co było zarzewiem Genewy. Ale jeszcze na początek właśnie parę slajdów, także można, jeśli <laughs> akurat poprosiłbym właśnie o slajdy za chwilkę. Będziemy pokazywali właśnie Genewę jeszcze raz, jeśli chodzi o to spotkanie. Myśmy pojechali, spotkaliśmy się tam z prawnikami. Za chwilkę chyba będzie widoczne. Tych prawników przyjechało tam kilku. O, to już idziemy dalej. Następne poproszę. Tak, i tutaj właśnie nasza polska delegacja właśnie na tym też proteście prawników, którzy się tam zgromadzili. Myśmy mieli okazję jednak czterokrotnie rozmawiać z nimi i po kolei tak kilka zdjęć. Właśnie to jest ten plac pod samej siedzibą ONZ-u i dalej. Oj, za szybko, jeszcze. Następne. Następne. Tak, tutaj oni właśnie w trójkę, tutaj wymieniani wcześniej już mecenas Dianę Protat, właśnie ta, która być może już zabierze głos jutro w Polsce. Filip Kruse to ten organizator główny, tutaj pośrodku wysoki i ten niższego wzrostu Georg Prychlik, też niesamowity prawnik. Ja powiem, spotkanie pierwsze nasze było nieformalne. Myśmy po prostu spotkali się najpierw przed rozpoczęciem pierwszego spotkania, które oni mieli dla siebie, ale nam pozwolili być i myśmy jako uczestnicy mogli to obserwować. Natomiast wcześniej te rozmowy z tymi prawnikami, oj, były dla mnie jako lekarza bardzo trudne, ponieważ właśnie pani, ta prawnik z Paryża, jak też ten pan prawnik z Austrii, oni się zajmują lekarzami, ich sprawami w izbach lekarskich. Więc okazuje się, że to, co ja też dotyka mnie osobiście, dotyka prawie 200 lekarzy, co najmniej w tej chwili prześladowanych przez izby lekarskie w Polsce, gdzie jeszcze wiele wyroków będzie wkrótce zapadać. To dowiedziałem się, że tam w Europie, w Austrii, na przykład za samo stwierdzenie lekarskie świadectwa, że są przeciwwskazania do szczepienia, jest pozbawienie wykonywania prawa zawodu na zawsze.
Jeszcze raz, panie doktorze, bo to jest takiego kalibru informacja, że blednie przy tym wszystko, co wiemy o prześladowaniach lekarzy w Polsce.
Jeszcze raz powtórzę. To mi ciarki teraz wywołuje. Kaliber jest w Austrii to wszystko, co w Polsce. Tutaj są tak, roczne.
Notabene zauważmy, że sam pan doktor Marcin Sowiński należy do tego elitarnego, ekskluzywnego, na szczęście czy niestety rosnącego grona lekarzy prześladowanych przez własną korporację.
Dokładnie. Także to jeszcze raz powtórzę.
Ale proszę powtórzyć, co w Austrii?
W Austrii ten prawnik opowiadał, że przegrywają procesy lekarze za jedno zaświadczenie lekarskie zwalniające ze szczepień. Jak również za każde jedno, które trafiło do Izby Lekarskiej w Austrii, zaświadczenie zwalniające z noszenia maseczek. Jest pozbawienie prawa wykonywania zawodu na zawsze. I oni nie są w stanie ich obronić. Z tego tytułu właśnie te doniesienia z Francji, z Austrii były dla mnie szokiem. Także dodatkowo wielu po prostu lekarzy emigruje. Oni nam opowiadali o masowej emigracji, proszę sobie wyobrazić, lekarzy francuskich czy właśnie austriackich do Afryki, gdzie mogą praktykować swobodnie medycynę. Albo, tak jak w Austrii teraz, też słynny ginekolog, który bierze udział często w wypowiedziach właśnie takich antypandemicznych, złożył sam. Tak jak i pan doktor Piotr Rubas w Polsce też sam złożył. No, zaczyna być być może jakiś taki też ruch, że po prostu już niektórzy nie chcą tych procesów i sami składają. No jest to przerażające. Także to na samym początku nasze spotkanie, potem może jeszcze raz pokażemy zdjęcie. Jakby to następne, jeszcze następne. O, tutaj już siedzimy na tych roboczych spotkaniach właśnie, gdzie omawiano, gdzie byli też prawnicy ze świata. No i następne jeszcze jedno spotkanie, które było na końcu już w sobotę, długie, gdzie jak widać też było online, to połączenie z prawnikami z Ameryki i wieloma naprawdę, których obserwujemy w internecie jako znanych, walczących prawników o wolność na świecie. I ja osobiście muszę się pochwalić, że no, <laughs> pochwalić, no 2 lata temu, jak dotknęła nas pandemia, to moim głębokim przekonaniem było to, że prawnicy, jeżeli się zjednoczą, jeżeli będą skutecznie właśnie występowali w obronie praw wolności, które, prawda, te systemy totalitarne już zaczęły wprowadzać, jest to bardzo mocne i być może skuteczne narzędzie. Uważam, że chyba najbardziej skuteczne, no bo trudno sobie wyobrazić jakieś inne opcje, właśnie do naprawy tego porządku chaosu prawnego, który mamy w Polsce. To jest kompletnie i w Europie, jak widać, i kompletnie w świecie. To co dzisiaj padało też ze strony pani mecenas, chociażby jaki jest sam rozgardiasz WHO prawny.
Więc ja tylko powiem, że za chwilę dojdę do takiego dokumentu, do którego dotarło już kilka osób w Polsce. Od jakiegoś tygodnia jest dosyć nagłaśniany w różnych mediach. To jest dokument pewnej organizacji, możemy już następny slajd może poprosimy. A to jeszcze nie. Finansowanie WHO, no to już było wspomniane, to jest slajd właśnie z tych konferencji prawniczych, że 16% jest tylko finansowana WHO ze strony państw. A to jest ponad 84% to jest finansowanie prywatne. To są fundacje Billa Gatesa, to są fundacje szczepionkowe, które mają też firmy farmaceutyczne. Zgłaszam oficjalnie, że to jest konflikt międzynarodowy, tak powiedzieli prawnicy, interesu. Bo jak mogą zalecenia medyczne dawać dla całego świata ludzie, którzy składają się, uczestniczą w pracach WHO i są po prostu sponsorem bezpośrednim jako firmy farmaceutyczne. To jest w ogóle jakiś absurd.
Czyli, panie doktorze, jest uprawnione traktowanie WHO jako zorganizowanego narzędzia agresywnej akwizycji specyficznych, eksperymentalnych dzisiaj medykamentów.
O, mało tego, panie pośle. W tej chwili to, co proponują w tych poprawkach i to, co było, myśmy też przecież brali udział w tych online spotkaniach, tych sesji różnych, mieliśmy to zorganizowane, to wychodzi jedno, że te traktaty nowe, ten nowe tak zwane już nawet jakieś porozumienie, już nawet nie nazywają traktatem, plus te poprawki IHR-u, one zmierzają do tego, że WHO chce mieć władzę nad pełnym zdrowiem. Oni ciągle hurra, bili brawo. Szczepionka to już jest margines. Mamy leczenie nadciśnienia, chorób płuc, leczenie chorób psychicznych, wszystko. Oni chcą zawładnąć procedurami państw do tego stopnia, bo są pewne wytyczne WHO, są pewne wytyczne już dzisiaj do leczenia astmy, do leczenia POChP. Światowa strategia jest właśnie WHO i to jest obowiązujący niemal dokument, na którym się opierają potem krajowe rady ekspertów i tak dalej, stowarzyszeń krajowych specjalistów. Ale oni zamierzają to po prostu spacyfikować kompletnie. Oni chcą mieć tutaj bezpośrednie przełożenie jako doradca, których w ogóle nie wiadomo skąd powołują. Ci prawnicy mówili, że główny doradca do spraw pandemii został powołany, zaproponowany przez prezydenta Francji gdzieś na jakimś spotkaniu WHO, który w ogóle nie ma żadnych akredytacji, jakby wielkich osiągnięć naukowych, jakichś publikacji. Jest nieznanym w ogóle człowiekiem w nauce. A decydował o pandemii.
No, najlepszym egzemplarzem będzie tutaj minister zdrowia rządu Rzeczpospolitej Polskiej, pan Niedzielski, który nie ma żadnej ani praktyki, ani wykształcenia medycznego, nie jest lekarzem, nie jest uczonym, jest praktykującym w rozmaitych agendach administracji państwowej, księgowym bądź cybernetykiem społecznym. Waham się, jak go określić, jaką mu przypisać wiodącą afiliację, ale to nie jest medyk, a jeśli leczy medyk, to to jest leczy nie medyk, nie wykształcony medyk i niepatentowany medyk, to co to jest? No to jest w teorii ścigane przez policję i prokuraturę znachorstwo. A więc mamy na czele tego projektu w Polsce i na skalę międzynarodową reprezentującego Polskę, jak właśnie usłyszeliśmy, jak było to cytowane, mamy państwowego znachora. Proszę kontynuować.
Tak jest. Już można następny slajd ewentualnie poprosić. Tak. Tutaj widać, które właśnie państwa ile płacą i <laughs> pozycja druga od góry Bill Melinda Gates Foundation. To jest jeden z najważniejszych w ogóle sponsorów WHO i to jest ściągnięte bezpośrednio ze strony WHO, to sobie każdy oczywiście może obejrzeć. Gavi Alliance to jest to właśnie szczepionkowe forum, gdzie są firmy farmaceutyczne zgromadzone, ukryte, prawda, pod tą nazwą, sponsorzy, którzy są prywatni i tak dalej. Światowy Bank. Mamy tutaj jeszcze następnie w ogóle United Nations, czyli ONZ, inne państwa, i klub taki Rotary międzynarodowy, no po prostu wiele podmiotów, które to sfinansowały więcej niż Polska. Także w zasadzie my tutaj, prawda, mamy taki tam sobie malutki wkład, a będą prawdopodobnie, gdyby te poprawki przyjęto, co chcą zrobić ten takie nowy ten traktat, czyli to dwutorowo, jak to było pokazane wcześniej na slajdzie, gdyby to do tego doszło, to państwa nie będą miały nic do powiedzenia na początek w sprawie jakiegokolwiek, ale więcej, ale tam jest powiedziane, zagrożenie międzynarodowe, czyli występuje nowe pojęcie, w którym zagrożeniem międzynarodowym może być jakiś atak genetyczny, jakiś atak innego typu. Właśnie tutaj zmierzamy do tego, bo oni tam w ogóle o tych sprawach już rozpatrują dalej, o wiele więcej mówiąc niż nawet ja w ogóle przypuszczałem, jak daleko są już zorganizowani tak na przyszłość, ale idziemy dalej.